Dzień dobry, z tej strony Beata Wach z Ogrodowych Skarbów. Jak możecie zobaczyć, mam sekator w dłoniach, to oznacza, że w dzisiejszym odcinku będzie cięcie. Pokażę Wam, jak ścinam Annabelle Strong i dlaczego to, powiedzmy już zimowe cięcie jest o wiele lepsze niż to wiosenne. Zapraszam serdecznie na dzisiejszy odcinek. Korzystając z pięknego słońca, zamiast myć okna, <laughs> wyskoczyłam do ogrodu, ponieważ teraz, póki jest ładna pogoda, co by nie zmarznąć, chcę przyciąć Annabelle Strong. Hortensje krzewiaste, drzewiaste, zwał jak zwał, wiadomo, o które chodzi. Są to piękne hortensje, które kwitną jako pierwsze i mają przeogromne, piękne kwiatostany. Te kwiatostany zazwyczaj są tak duże, że roślina nie ma siły, aby ten kwiatostan był utrzymany na sztywnym pędzie. No i właśnie jest kilka trików takich, które możemy zastosować w ogrodzie. No i oczywiście o nich dzisiaj Wam opowiem. Hortensje Annabelle, jak i Annabelle Strong są to hortensje o pięknych kwiatostanach. Te kwiatostany dobrze, jak mają na czym się utrzymać, czyli stelaż rośliny, czyli te pędy powinny być jak najbardziej grube, po to właśnie, żeby ogromny kwiatostan, czy też po jakimś deszczu, czy po jakimś większym wietrze nie opadał nam i po prostu my tych kwiatów nie będziemy widzieć. Sekretem tej rabaty, tego fragmentu ogrodu jest nic innego jak cięcie, ja to będę już nazywała cięcie zimowe hortensji. Oczywiście te hortensje jak najbardziej o tej porze można ciąć, ale zacznijmy od początku. Co takiego robiłam od samej wiosny, żeby hortensje tak, a nie inaczej wyglądały? No i tak pokrótce opowiem Wam, co takiego moje hortensje dostały w tym roku. Pierwszą rzeczą był obornik granulowany, który tutaj rozsypałam, przemieszałam ze zrębkami. Natomiast na całe moje rabaty najczęściej sypię nawóz wieloskładnikowy, długodziałający, tak żeby, słuchajcie, mieć święty spokój. Nasypię i niech sobie tam działa. Oczywiście ta druga dawka też tutaj trafiła. Nie było jej za dużo, bo tam, gdzie nie było obornika, sypnęłam więcej, tutaj troszeczkę mniej. Kolejnym takim preparatem, który moje hortensje zostały poczęstowane, to Flora Humus. Są to oczywiście kwasy humusowe, ale one mają taką zaletę, że zatrzymują wodę w glebie. I tak jak Wam wspomniałam, ogród mam bez nawadniania, więc przy hortensjach naprawdę trudno jest uzyskać duży kwiatostan. Oczywiście tutaj możecie zobaczyć, że te kwiatostany naprawdę są fajne, duże.
Więc te trzy nawozy, tak to nazwijmy, moje hortensje dostały. Jesienią niczego im tutaj nie sypałam. Mam jakiś nawóz jesienny, ale słuchajcie, po prostu nie zdążyłam do tego nawozu dojść w odpowiednim momencie. Teraz już nie będę chyba tutaj sypała, no chyba że tam mnie troszeczkę jeszcze podkusi. Cięłam moje hortensje przeważnie wiosną. I to było takie coś normalne, ale gdzieś tam, słuchajcie, wyczytałam, że można ciąć hortensje jesienią i one będą sztywniejsze i będą takie, ja to się śmieję, że będą miały stelaż taki jak trzeba, żeby te kwiatostany, zobaczcie, one do tej pory na tych pędach się naprawdę fajnie, sztywno trzymają. No i postanowiłam takie doświadczenie w moim ogrodzie przeprowadzić. No i oczywiście pierwsze moje takie cięcie odbyło się 2 lata temu. Tak, 2 lata temu, bo to będzie już trzecie moje takie cięcie zimowe. I powiem Wam, że byłam zszokowana, jak fajnie to zadziałało na moje anabelki. Oczywiście ja sobie tnę, słuchajcie, jadę przy samej ziemi, żadnych oczek tutaj nie szukam, ja po prostu je tnę. One na wiosnę świetnie sobie poradzą, więc jak gdzieś tam oczko zostawiłam, więc wypuści pąk z oczka. Jak nie ma oczka, to wypuści pęd z ziemi, więc absolutnie tutaj się jakoś nie rozwodzę nad tym, jak te hortensje mam ciąć. Po prostu je tnę nisko. Tak naprawdę łamiąc wszelkie zasady, ale widzę, że im to nie szkodzi, więc ja się też tutaj nie będę zastanawiała. U mnie ma być w ogródku szybko, sprawnie, <laughs> krótko. Więc za chwileczkę przybliżę kamerkę, pokażę Wam, jak to cięcie u mnie wygląda. Natomiast tak, cięcie zimowe jest o tyle lepsze, że wiosną, kiedy już rośliny ruszają, nie wytężają się i nie dają swojej takiej, wiecie, energii do pąków, które gdzieś tutaj wyżej nam się zawiązują i my to po prostu wiosną ścinamy. Więc cięcie zimowe jest o tyle lepsze, że zaoszczędzamy roślinie siły, które właśnie ona wkłada na pąki, które są wyżej położone, a my to przecież ścinamy. Oczywiście w te takie czasy, kiedy ja ścinałam tylko i wyłącznie na wiosnę, hortensje też kwitły, też się miały dobrze, jednak porównując cięcie zimowe z cięciem wiosennym, to tutaj mogę w 100% Wam polecić cięcie zimowe, ze względu na to, że pędy takich roślin, które ruszają bardzo wcześnie wiosną, lepiej trzymają kwiatostan. I to jest właśnie chyba ten klucz, gdzie roślina pięknie komponuje się z całymi rabatami, z tym, co się wokół dzieje pięknie wygląda i przede wszystkim jest widoczna, nawet po deszczu. No i pokażę Wam właśnie, jak tutaj tnę. Trochę mam już liści, więc sobie tutaj odgarnę. I zobaczcie, moje cięcie nie skupia się na żadnych oczkach. Ja po prostu tnę jeden pęd za drugim bardzo nisko. Oczywiście tak ścięte pędy hortensji będą wywiezione na kompostownik. Niech tam się rozkładają i wrócą, ale w formie kompostu na rabatę. Na rabatach robi się pusto. No i wiadomo, że coś jak rosło i tak się zetniemy, tak jak na przykład u mnie w dużej ilości sztuk, no to tak się robi łyso na rabatach. Ale zawsze tak sobie powtarzam, że takie cięcie jest po to, żeby kwiaty w przyszłym sezonie były ogromne i nas cieszyły. Więc absolutnie tutaj nie żałuję, ścinam właśnie o tej porze roku. Zresztą jest kolejna rzecz. Kwiatuchy się nie rozsypują i nie fruwają po całym ogrodzie. Więc ten ogród na wiosnę, powiedzmy, że troszeczkę mniej pracy, nakładu pracy wymaga. No i rabata zrobiła się pusta. Mam nadzieję, że Was to tymi moimi pogaduchami zachęciłam do cięcia właśnie tego, no powiedzmy jesiennego, zimowego, no zwał jak zwał, ale właśnie o tej porze roku, żebyście ścieli swoje Annabelle i Annabelle Strong. I sami zobaczycie, czy warto, czy też nie. Oczywiście dużo jest czynników takich, które będą kierowały nasze rośliny w tym dobrym lub w tym gorszym kierunku. Zasobność gleby. No u mnie jest gleba taka zasobna. Nie jest to glina, natomiast jest to gleba bardziej, bym powiedziała, ciężka. Więc jeżeli mamy deszcz, no to wiadomo, że ten deszcz troszeczkę się zatrzyma na rabatach, nie przepłynie tak jak przez gleby piaszczyste. Więc to też na pewno będzie czynnik, który będzie właśnie wpływał na to, jak hortensje wyglądają w danym miejscu.
A więc w dzisiejszym wideo to by było na tyle. Tak jak mówiłam, mam nadzieję, że Was skuszę do tego jesiennego, zimowego cięcia, żebyście sami zobaczyli, jak to będzie w Waszym ogrodzie, na Waszej glebie i z Waszymi roślinami. Bo dobrze wiecie o tym, że w jednym ogrodzie roślina przepięknie będzie się rozwijała, będzie przepięknie wyglądała, natomiast w innym ogrodzie może być zupełnie inna sytuacja. Dlatego takie cięcia o różnych porach są takim doświadczeniem, ale czymś, co da Wam znać. A więc będziecie mogli sami określić, czy w Waszych ogrodach cięcie jesienne, czy też to cięcie wiosenne jest lepsze dla Waszych roślin. Jadę, wywiozę hortensję na kompostownik, a z Wami się, słuchajcie, żegnam. Dziękując Wam za to, że jesteście ze mną, za to, że tak pięknie komentowaliście ostatnie wideo. Ja po prostu jak to czytałam, to miałam taki uśmiech na twarzy, coś niesamowitego. Nie wiem, czy sobie zdajecie sprawę z tego, jak tymi komentarzami dajecie mi ogromną moc. Moc taką, energię do dalszego nagrywania, do dalszego działania. Oczywiście jakiś tam, słuchajcie, plan w głowie jest, o czym będzie mowa na kanale Ogrodowe Skarby. Oczywiście nie będzie to tylko ogród, tak jak to zimowa pora, będzie troszeczkę gotowania, będą może jakieś stroiki, coś będziemy robić. Natomiast póki jest ładna pogoda, siedzę, trzymam się w ogrodzie i co się da, to robię. Mam jeszcze troszeczkę cebul tulipanów, więc też trzeba będzie je posadzić, ale dzisiaj mam dzień właśnie na cięcie hortensji. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście dajcie kciuka w górę, zasubskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i cóż, żegnam się z Wami. No i oczywiście zapraszam na kolejne wideo na kanale Ogrodowe Skarby. Do zobaczenia.